Zobacz, co tu się dzieje, mały.
Tak mów. Rewelacyjne miejsce. Jesteśmy, słuchaj, wszystko się przy nas dzieje, nie? Tak, dobra, muszę kończyć, hej.
Daj chwilę. Ustań tak sobie zobaczmy.
No, tu są policjanci, tu nie ma.
Policjanci. Wszystko, dobra. Kartę, kurwa, kartę na pewno. Wszystkie zdjęcia wyczekałem, nie? Dobrze, kurwa, tam gestapo, szmato.
Kręć, kręć.
Legitymacyjne, kurwa, będziemy robić.
Ty co z tamtej strony przecież nic nie było, tak jak stałeś.
Zdymiona, zobacz.
Chłopie, tu mają maski gazowe mają.
Rurki, kurwa, zaczynają latać.
No, mów. Zobacz, zobacz, mały. Kręć, kręć to.
Ale kurwa mam gościa. Ja
Patrz, patrz.
Sorry?
Rób, rób, strykaj. Ty mu góry zrób.
Właśnie robię, kurwa.
Tym małolatom też zrób.
Zobacz te dziewczyny, ty, zobacz.
No przecież oni tu nie pozwolą na swoim sektorze stać, mały, no.
Takie szczawiary, ty.
Zobacz tego, w białej kominiarce. A tamten ma, pa, gazówkę ma ubraną, patrz, mały. Co stoi, zobacz, u góry.
No widzę, widzę. Ja pierdolę. Czy on jak tu jakiegoś policjanta dorwą, to będzie koniec.
To jest ochrona chyba, nie?
Zatłuką.
Zatłuką, kurwa.
Nie, to jest policja to.
Policja, policja. Już tarcza poszła, zobacz. Tarcze pękane.
To jest tu, ale czemu tu sił większych nie ma, kurwa, Piotr?
Kurwa. Ty! Zadzwoń do nich, że tarcze popękane już są.
No, no ale co to
Dzwoń do chłopa.
Widzę, ale co oni zrobią, kurwa?
jest? No co to daje?
Nie, to mogą straszyć, kurwa.
Toż to powinna być, chłopie, armia policji, kurwa.
Zobacz, jakie oni mają power.
Jest taki.
Zobacz, jakie zobacz, co się dzieje.
Kamery do chuj.
Zobacz, jakie widoki.
Patrz, tego gówniarza, zobacz.
Dobra, krzesło. Uwaga.
Zobacz, zobacz, zobacz.
Zobacz tego szczura, zobacz.
Patrz tam, z metalem.
Patrz.
Ty, co na to?
Krzesła.
Kurwa.
Oni mają czym strzelać, policjanci?
Kurwa.
To jest Hazel.
Śmietniki, wszystko poleciało.
Dawno takiej zadymy nie było.
Tutaj? No od czasu jak był nowy stadion nie było. Od czasu 2004, 2005 roku. Była zadyma z Elaną nie było, ale to była zadyma na tym, nie?
Zelano było. To na starym stadionie.
Pięciu zatrzymanych, już namówił do rana robota.
No, aż taki gówniarz. Zobacz, panowie. Co mają kominie?
Nie złapiesz. Bandits, zobacz. Biało, czerwone, białe. Bez było widać.
Tego w okularach. Dziękuję.
Mam go, mam go, pięknie.
Masz go? No, kłaniam się na czynniku. No rozpierducha w drobny mak, cały czas się napierdalają, cały czas jest atakowana policja, ściągają kompanię z Polski.
Zobacz, ty gnojku, zobacz. Mają kamieniami. Chodź, zobacz.
Ściągają pomogą, nie? No właśnie stoimy, że tak powiem, 2 metry od tego, co się dzieje, nie?
Widzę.
Mamy takie rewelacyjne miejsce udostępnione przez pana Chmarę. Z lustra weneckiego jesteśmy 2 metry od tego, co się dzieje, od kamieni latających, nie?
Ja pierdolę. Zobacz, zobacz, bojówki, zobacz.
Także rzekłem, zdjęcia rewelacja, nie?
Zasłaniają się, zobacz.
No.
Ja pierdolę.
No.
On go kurwa wciągnął tu zaraz go jedną.
No, to co tutaj się dzieje, to się po prostu w pale nie mieści. No.
Tu teraz nakręci trochę, zobacz, co tu stoi za ekipa.
No.
Dzieciaki, zobacz. A niektórzy są starsi, zobacz.
Nie no, cały czas jest. <clears throat> Bo to się dzieje wszystko na trybunach z tyłu, nie?
Ale czy oni mają jakiś kurwa sprzętu, żeby napierdalać w nich te...